Cześć, siemanko, witajcie z tej strony Blancior 2000 z kanału BraciaXmetin. Witam was już w trzecim, bodajże w trzecim odcinku z serwera Polska, bałtykmt2.pl. Na początku tutaj macie ulepszanie srebrnej właśnie, srebrnego wisiora na 40 level, ulepszyłem taką, wydropiłem, ulepszyłem. Następnie jest pokazane, jak dostaję nagrody, jak rekompensatę za to, że dostałem bana, niesłusznego bana. Zaraz wam wytłumaczę, co dają poszczególne rzeczy, które w tym momencie dostałem. Na przykład dostałem takie bonusy, które nie wynikają jakby z przedmiotów, czyli na przykład PD 50% plus, drop 200%, pojemność magazynu plus, ręka podnosząca yangi, szansa na rybę, rzadką rybę. Tutaj macie ulepszanie bodajże butów na plus 4. Skórzanych kozaków. Dużo teraz jechałem na autołowach, bo też dostałem autołowy plus premium, Yangi X2, punkty miłości, regeneracja szybsza, regeneracja punktów miłości. Tutaj jest pokazywane, jak robię miedziane kolczyki na plus 6. Dalej macie PvP z widzem, kumplem z Discorda, z Daj Kamienia, nick Wójcio na Metinie. Spójrzcie sobie na to PvP. Dopalacz woli Sungma. Sprawdziłem, co to jest na necie. Jest napisane siła, wit, int, odporność. To mi daje takie bonusy. Autołowy premium. No tutaj mam sobie, pozapisywałem sobie, żeby szybciej wam to powiedzieć. Dostałem też amulet wiecznej miłości, który daje mi 30% PD, czyli punktów doświadczenia, o ile dobrze pamiętam, tak na pewno. Plus 10 ataku i szybkości ataku i szybkości zaklęcia, plus 5% PŻ i P, many w sensie i plus 10% na potwory. Dostałem wierzcha manu, 1500 PŻ i 15 na potwory, a także gryfa, który daje mi także 1500 PŻ i magiczny atak plus 15% i odporność na obrażenie umiejętności 5%. Tutaj macie też pokazany drop z księgi na, znaczy ze skrzyni na 30 poziom. Dalej są... A jak przerzuciłem z mojego ninja ten pierwszy poziom Blancior 1999, przerzuciłem przedmioty i teraz będziecie mieli pokazane, jak ulepszam właśnie, nasior właśnie na plus 5, na plus 5 i teraz będą kolczyki. Kolczyki od plus 1 chyba robiłem, lub od plus 2, o ile dobrze pamiętam. Plus 3, plus 4, nie, teraz będzie plus 3. O ile teraz na plus 5, tak, i na plus 5 chyba z klejnotem właśnie, z kawałkiem pękniętego klejnotu, kawałkiem klejnotu. One właśnie wtedy wchodzą na plus 4. Chyba jeszcze hełm? Coś tam robiłem? Nie, bo nie miałem tych igieł w końcu Skorpiona, bo patrzyłem, czy je mam, ale ulepszałem dalej z orkami. Tak, z orkami, ale nie siadło. Na plus 3 już spaliło. Następnie ulepszam śmiertelkę do plus 4 też, bo nie miałem chyba ostatecznie. Tutaj pierwszą spaliło od plus 1, od plus 2 następną ulepszałem i nie spaliło jej. Została mi nawet chyba do tej pory w ekwipunku nie sprzedałem jej nic. Została mi jedna, ale nie ulepszałem, bo nie miałem kawałku klejnotu. Dopiero później ją ulepszyłem na plus 5. Chyba to jak zrobiłem to w czasie wbijania 34 poziomu. Później też, jak mówiłem wam, wszystko na autołowach leciałem. O, tutaj 303 wbiłem i luzik. Tutaj będzie wbijany 34. No bo wiecie, skoro mam te autołowy premium, to czemu mam z nich nie korzystać? Tylko swój czas cenny czas. Każdego czas jest cenny, po prostu go nie marnuję, prawda? Następnie tutaj ulepszanie tej śmiertelki. Plus 3, plus 4 i teraz plus 5, bo zdobyłem jeszcze jedną, która daje mi chyba P, o ile dobrze pamiętam, tak, P daje mi. I tutaj plus 5 i cyk, mam plus 5 śmiertelkę, teraz pokażę się w całej okazałości w niej. Chciałem ulepszyć na plus 6, niestety nie miałem ezoterycznych przewodników, bo wszystkie je sprzedałem w poprzednim odcinku. Następnie macie ulepszanie butów skórzanych kozaków. Ulepszałem je na początku odcinka, ale to są nowe, na których był bon na szpony. 4% lub 5%, o ile bodajże dobrze pamiętam. No i jest amulatorka, niestety spaliło, jak to bywa często w Metinie. No i tutaj w jednym z ostatnich slajdów odcinka niestety niepomyślnie przeczytałem kału silnego ciała. No i tym dosyć mało optymistycznym akcentem chciałem zakończyć ten odcinek. Dzięki wszystkim za oglądanie. Życzę wam również wesołych świąt wielkanocnych. Z tego miejsca także chciałbym pozdrowić dwie osoby, mianowicie Boberka ZZZ, który dał mi FMS-a jako mój widz, a także chciałbym pozdrowić Jarvisa, który obecnie siedzi w Niemczech i nie ma możliwości grania z nami Metina, ani niczego innego robienia. Mordo, wracaj szybko, pozdrawiam cię wszyscy. A my za to prawdopodobnie widzimy się dopiero za 2 tygodnie, ponieważ w tym tygodniu są święta wielkanocne, a po nich mam urodziny, więc pewnie spędzę czas ze swoimi znajomymi i nie będę za dużo grał w Metina, jedyne co może wieczorami, takimi bardzo późnymi wieczorami, więc pewnie coś z tego dogram i będziecie mieli po prostu bardziej obszerny odcinek za 2 tygodnie. Aczkolwiek nigdy nie mów nigdy, może coś nagram. W takim razie dziękuję wam jeszcze raz wszystkim za oglądanie i siemanko, do następnego odcinka.
A ty daj, daj, daj swoje usta jeszcze raz, a ty serce weź i pokochaj mocno tak.